Siema, z tej strony ja M W K, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, znajdujemy się w nowej serii z Karolem. Siema, mordo!
Przepraszam, jakiego ja mam skina?
Eluwina. Jakiego masz skina? Masz swojego skina, stary.
A, okej.
Więc jest wszystko w porządeczku.
Dobrze.
No, ja wiem, że bardzo dobrze.
No nie wiem, bo u mnie, ja, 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 ja widzę siebie jako ciebie i mi to bardzo drażni.
Ej, serio? A ja, ja mam, ja mam wszystko dobrze. Ja mam wszystko dobrze.
Co ci zazdroszczę.
Słuchajcie, mordeczki, jak możecie zauważyć, znajdujemy się w pierwszym odcinku M W K versus Dealer, czyli nasz versus legendarny. Legendarny versus, w którym będziemy rywalizować, więc na starcie zostawcie łapę w górę. Ej, jak ty zrobiłeś, że masz tak ręce?
Bić się chcesz? Bić się chcesz?
Ej, jak ty to... Co jest? Ej, widzieliście to? Pamiętajcie o tym, że drugi odcinek będzie na kanale Karola, dlatego bardzo serdecznie zapraszam. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał, jak i kanał Karola, bo wy wtedy będziecie na bieżąco.
To prawda!
Ej, nie zabieraj wszystkich itemów, halo, o, o, do...
To jest versus.
Wow! Ej, udało mi się <laughs> lawę wziąć i chleb. O, dobra, dobra.
Uuu.
Ej, bo tutaj jest rywalizacja.
Ej, to dobrze, to już mam przewagę, to mi się podoba.
Już, już, już z pełnej rury zaczęliśmy rywalizację. Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Ej, proszę odejść od tego drzewa.
Stary, dobra, ja odejdę z tego drzewa, wezmę se melony i ja, stary, powiem ci więcej, ja opuszczam tą wyspę i pójdę se na inną po prostu, gościu.
Ej. Idealnie, idealnie. Wiesz co, bardzo się cieszę, stary.
Pójdę se na inną, pójdę se daleko, yy, znaczy no daleko to nie wiem, pójdę se tam chyba.
Od początku to działo strasznie.
A, okej, okej, okej. Ej, ja sobie wybiorę zarąbistą wyspę, bo generalnie gramy sobie na mapie, y, która respi cały czas, mordeczki, y, tutaj różne...
Ja nie robię przerwy.
Ej, patrz, pillager spadł.
Co się dzieje?
Ej, pa, tam są pillagerowie w ogóle na górze, widzisz?
Co? Co?
Tam są diamenty nawet, pa!
Gdzie? Ej, rzeczywiście!
Ej, mocno, mocne rycie.
To jest grane, ale to są... Dobra, i czekaj, Marcin, te wyspy się tak um, pojawiają w nieskończoność?
One się, tak, tak, one się pojawiają w nieskończoność, więc mamy szansę, że będziemy bogaci w tej serii, <laughs> hehe, i będziemy mieć dużo itemów.
Tak!
Ej, czy ja tam doskoczę? Ej, nie doskoczę tam, nie ma opcji w ogóle takiej, czekajcie. Ej, ja nie mam sadzonek drzew, co to w ogóle ma znaczyć? Ej, będziesz musiał mi dać sadzonkę drzewa, chyba że, czekaj, handlarzu, co masz dla mnie?
Nie.
Nic dla mnie nie masz, bo nie mam w ogóle żadnych emeraldów.
Nie ma sadzonek.
Dobra, Karol, wyskakuj z sadzonek, gościu.
Myślisz, że ja mam sadzonki?
No nie wiem, stary, ale musimy się jakoś podzielić, bo w końcu wiesz, to tutaj będzie rywalizacja, więc wiesz.
Okej, dobra, Marcin. Podzielmy więc zero sadzonek na dwa.
O nie! Nie, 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 nie! Ło kurde! Ej, nie, mi wystarczy jedna, mordo. Mi jedna wystarczy i będzie git.
Ale nie, mów, czekaj, stary, bo ja mam zero sadzonek, ale mamy...
Masz zero sadzonek. Ej, to bardzo niedobrze w sumie.
Ja nie wiem, jak podzielić zero, żeby wyszło jeden, stary, dla ciebie, wiesz?
Yy, stary, no nie da się, nie da się, ale... Ej, nie, ej, no co ty, gościu, robisz?
No, no masz swoją wyspę!
Ej, ej, stary, ale ja...
Masz swoją wyspę!
Ej, co za typ, to daj mi wejść, żebym mógł na nią pójść chociaż.
No to stary, nie, nie wchodź na moją wyspę, znajdź sobie inne przejście. No, no nie wchodź na...
No co <laughs> jest? Ej, stary!
No nie wchodź na moją wyspę, stary. Po to swoją wyspę.
Ej, no co za typ, nie da nam nawet przejść, widzicie?
No, okej, ale...
Jaki cham, o, o, dobrze, że spadłeś, dobrze, że spadłeś.
Bo robisz swoją wyspę, nie po to, żeby być na mojej wyspie, tak?
Dobra, w takim razie, mordeczki, My sobie jeszcze tutaj szybciutko, o, patrzcie co zrobimy, patrzcie jaki będę, patrzcie jaki będę i co teraz?
Myślałem, że się rozumiemy.
I co teraz? Teraz ty se znajdź wejście na to w swoją wyspę, gościu.
Ej, ale to jest moja wyspa, stary. Nie powinieneś tak zachowywać, Marcin.
No nie powinienem, ale mogę, dobra.
Naskarżę, naskarżę.
Ja tutaj szybko, mordeczki trzeba, o, okej, dobra, trzeba tutaj porozwalać szybko bloczki i, i wziąć jak najwięcej się da. Weźmy się, o, o, no, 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 dobra.
Myślisz, że to śmieszne? Myślisz, że to zabawne?
Nie, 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 idź sobie stąd!
Myślisz, że...
O, dobra, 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 uda nam się stąd uciec? Czy uda nam się stąd uciec przed katem Karolem? Uwaga, uwaga, dobra.
Czy ty myślisz, że mnie to śmieszy?
Jest, udało się, udało się! Oh yeah! Nie mam drewna ani niczego na itemki.
Aaaa!
Ej, nie doskoczysz.
A!
Nie doskoczyłeś tu. Ej, bardzo kiepsko. Musimy się jakoś w jakiś sposób pójść sobie na tą wyspę i tam mordeczki sobie...
A!
Ej, co jest?
A bo tu się spawnują wyspy, jest taki kolor.
A, bo się generują cały czas. Ej, idź sobie stąd, idź sobie stąd.
No nie, to jest moja wyspa! Mówiłeś, mordo.
No nie, to nie jest twoja wyspa. Ta jest moja.
Ale tamto już, ale pobrudziłeś tamtą. Jest dziury są.
Ej, ty też pobrudziłeś, stary, bardzo nieładnie.
No są dziury jakieś.
Ej, ale ty zostałeś na tej wyspie.
Zrobiłeś...
Ty zostałeś na tej wyspie, czekaj.
Most z kupy zrobiłeś.
Czekaj, bo ja muszę bloczki, żeby pójść na swoją. Daj mi trochę zebrać bloczków. I ty też sobie pójdziesz.
No dobra, to już...
Pójdziesz sobie na inną wyspę, stary, co ty na to?
No dobra, to ja idę na tamtą.
Ale od razu mówię, ja na tą dużą... Ej, tą dużą ja sobie już przywłaszczam. Ej, gościu! Tamta wyspa jest moja, tak się nie robi.
No dobra.
No, w takim razie robimy sobie most na tą wyspę i zobaczymy, czy uda nam się, mordy, zdobyć chociaż jakieś drewno i czy w ogóle tam dobijemy, uwaga, i...
Oj, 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 oj.
No prawie, jesteśmy mega blisko, potrzebujemy więcej dirta.
Ej, Marcin, jest super bieda.
Jest super bieda, no ja wiem, w ogóle itemów nie mam, ja mam tylko wiaderko z wodą, z, z lawą znaczy, nie z wodą. Więc trochę kiepsko, ale woda by nam się przydała do generatora.
To weź z wodą.
Generator zaraz zrobimy, mordeczki.
Masz z lawy? To zróbmy generator, żebyśmy mogli dojść gdziekolwiek.
Stary, no to jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł, a my aż, a nie...
Ej, ale...
Czekaj, to ja zrobię ten generator na tej wyspie.
Bo ja mam... Ile masz drewna?
Drewna nie mam w ogóle.
A to zabiorę jedno drewno, żeby zrobić kill off.
No, przydałoby się, przydałoby się.
Drewniany. To zro- zrobimy... Okej, Marcin. To jest versus.
Ej, w sumie dzisiejszy, dzisiejszy odcinek powinien być taki organizacyjny, stary, wiesz?
To jest intro, to jest intro.
Tak, tak, tutaj musimy ogarnąć sobie podstawowe itemeczki, więc mordeczki, dzisiaj trzeba na spokojnie. Może i na początku się trochę nie lubiliśmy, ale teraz już trzeba, trzeba się polubić.
Musimy przegryźć to i wiesz.
Trzeba się polubić, bo tu tak, tak, dokładnie. Ej, dobra, ja już tutaj robię generator kobla, tylko nie chciałbym go...
Super! Dzięki!
Co?
Zabawne!
O co ci chodzi?
No wodę zabrałeś!
A, ok, ej, <laughs> sorry. Ej, zapomniałem w ogóle o tym.
Jasne, zapomniałeś!
Dobra, uwaga, robimy, ojojoj, ej, dobra, to będzie, to nie będzie działać chyba. Czekaj, bo...
No to się zrobi źle, stary.
Ej, stary, ale pod tym jest bloczek normalnie, stary, wiesz, rozkopany.
No jak dla mnie to zniszczysz to, ale...
Potrzebujemy kow-, kobla, <laughs> kobla, potrze-, drewna, drewno potrzebujemy.
<laughs> Ale bardzo bym chciał, bardzo bym chciał, żeby ktoś wreszcie zepsuł generator kobla, że to nie był ja.
Stary, to ty, bo ty będziesz ogarniał kilof, nie?
Już mam kill off, no.
O, no to kop, stary, tam, a ja pójdę ogarnąć tutaj drewno na tą moją wyspę, bo to będzie nasza wyspa, mordeczki.
O, Marcin!
Co?
Mam dobrą wiadomość, to nie jest generator kobla.
Zepsuł się.
Zrobiłeś generator obsydianu, mordo.
O nie! Ej, stary, mogłeś to naprawić w sumie.
Ale nie chciałem, żeby ktoś stary zepsuł, to nie ja.
Ej, bar bardzo, bardzo niedobrze. Wow! Jaką chatę znalazłem! Ej, stary, uważaj, uważaj!
Co?
O nie, o nie, o nie!
Co? Wow!
O nie!
Ogórek!
<laughs>
Lubisz kiszonki?
yy, ej, wybuch!
Ej, młody!
Naprawdę? Wysadziłeś mi chatę?
Lubisz kiszonki?
Nie lubię, gościu!
A!
Ej, co ty zrobił tutaj? O, mamy itemy, patrzcie. Ej, i to dużo itemów, jakichś tych, dobrych.
Ej, Marcin.
Co jest, mordo?
Lubisz kiszonki?
O nie, ej, ja zaraz padnę. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Oj, oj, oj. Ale niebezpiecznie było.
Kiszony Snickers, baton kiszony.
Ej, stary, mordo, ja mam ten. Mam yy, zbroję diamentową dla konia w ogóle, co jest?
Co?
Dobra, zrobiliśmy dzień, widzę, że Karol tutaj...
Szumaruba, pa, pa.
Wow, patrzcie jaki... Ej, dobrze, Karol, ty to jednak wariacik jesteś.
I właśnie dlatego wygram tego versusa.
Wariacik, dobra. Stary, no to się jeszcze okaże, to się jeszcze okaże, czasu jest jeszcze dużo, więc spokojnie, spokojnie, two spokojna twoja rozochrona. Ej, tam jest slime bloki tam są w ogóle, co tu się dzieje w ogóle, nie?
Co?
Ej, mocno, no patrz, tutaj na wyspie są slime bloki, można se skakać.
Co? No zaraz spojrzę, tylko sobie drewienka pozbieram.
Ej, mocno, mocno, dobra, ja tutaj, czekajcie, to sobie możemy wyłączyć, o, dobra.
Mhm.
Robimy sobie, kurczę, lepsze itemy, jakiekolwiek itemy, to znaczy <laughs> pierwsze itemy po dziesięciu minutach. Nie, kurde!
Początek.
Od następnego odcinka, bo dzisiaj to taki organizacyjny, wiecie o co biega, nie?
No taki początkowy, żebyśmy się nakręcili przeciwko sobie.
Ta, ta, trzeba, słuchajcie, ogarnąć itemy, ta, ta, ta. Więc piszcie w komentarzach oczywiście Team M W K, wiadomo, pod, ka pod Karola filmami też, nie?
Team, Deal, Team Dealerkowicz. I fanarty wysyłajcie na Siemaszko grupę.
Nie. O, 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 i na mojego Discorda, którego macie w opisie, mordeczki.
Polecam. O.
No dużo tego jest, więc pamiętajcie, że tam możecie wysyłać, ale dobra, mordenie, wy moje, mamy... Ile my mamy tego? Mamy, mamy jedenaście kobla, więc te jedenaście kobla posłuży nam, żebyśmy zrobili sobie jakieś podstawowe itemy, żebyśmy mogli chociażby, nie wiem, na przykład zrobimy sobie miecz.
O.
O, no oczywiście nie na Karola, bo w dzisiejszym filmie Team Przyjaźń, więc y, dzisiaj się jeszcze nie będziemy naparzać, ale o, dobra.
Dobry plan. Mhm. No mam nadzieję przynajmniej.
Y, zrobimy sobie jeszcze sikierę. Proszę bardzo, no ja jestem gotowy, mam większość itemów tych, których chciałem mieć, w sensie no...
Okej.
O nie! Nie, nie, nie! O, wdupiaj! Ej, wiesz w ogóle, że na tej wersji Minecrafta można spamić?
Tak?
Mieczem? No, nie trzeba ten.
O, fajnie, fajnie. To dobrze.
Nie wiem, czy o tym wiedziałeś. Ej, gdzie ty idziesz?
Nie.
A, ty tam idziesz.
No i na moją wyspę.
Idziesz tam, gdzie jest domek? Czy mi się wydaje?
Aaaa!
A, spadłeś. Ej, tam poszedłeś, czy nie?
Cześć. E, nie, wiesz, stary, idę tam, gdzie jest lama, bo ja chcę mieć lamę. Jest, ja będę mieszkać na wyspie z lamą.
Aha, okej.
La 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 lama.
Generujesz świat, wariacie, dobrze, dobrze.
No.
Ej, w ogóle, kurczę, albo chyba, że na tej wyspie zostaniemy. Ej, bo ta wyspa jest mega duża, zauważcie, mordy.
Ja i moja lama.
Tylko musimy zrobić sobie tutaj schody na górę, żebyśmy mniej więcej wiedzieli chociaż co jest na górze, czy coś w ogóle jest. Ej, skrzynkę znalazłem!
Co?
Wow! Wow! Ale nic w nim, nic, nic specjalnego tutaj nie ma.
Co? Ej, też skrzynkę znalazłem.
Ale mega dużo zombiaków tutaj jest. Ej, tu jest spawner zombiaków, co jest?
Ja mam chillerę.
Ojojoj, ojojoj, ale będzie misja. Ale będzie misja, dobra, trzeba to...
Tak, ale są powalone wyspy, stary.
No ej, serio, mocno tutaj się dzieje. Dobra, trzeba rozwalić ten spawner, mordy, jak najszybciej. Okej, dobra, więc nasza wyspa jest wolna od zombiaków.
Okej.
Będziemy mogli sobie teraz tutaj na spokojnie mieszkać, chociaż jeszcze nie wiem, czy tutaj będziemy mieszkać.
Włóczka.
W następnym odcinku podejmę decyzję, co jest, mordo? Co jest, wariacie?
To jest sprawa do ciebie.
Jaka jest sprawa? Dobra, o, tutaj cyk, elegancko, o, proszę bardzo.
Słuchaj, ja ci pokażę coś.
Patrzcie, ej, jesteśmy... O, mam owce! Mam owce, ej, kozacko, kozacko, to mi się podoba, dobra.
Fajnie, fajnie, bardzo fajnie.
To jest nasza jedyna owca i żeby mieć e, jakieś łóżko, to musimy sobie ją tutaj e, zostawić. E, a co ty chcesz mi pokazać w ogóle, Karol?
No stary, chodź zobacz, to jest bardzo ważna informacja dla ciebie.
Ale gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
No, w moją stronę idź, wyspy moją stronę.
Stary, ale no to powiedz po prostu, ja widzę z daleka, nie muszę tu przyjść.
Bo widzisz ten portal, który tu jest?
No, to, to nie jest portal, stary.
Nie, to jest granica, Marcin, to jest przejście i nie masz wstępu, już tutaj nie masz wstępu, okej?
A, to jest granica. Okej. Czyli, a, aha, okej, ale to działa też w drugą stronę. Jeżeli ty przekroczysz to...
Jeżeli, nie, tam, nie, tu jest, tu jest ziemia a niczyja.
Mm, mordo, ja proponuję, żeby zrobić...
No zrób sobie portal, zrób sobie portal.
No właśnie, dobra, dobra, okej.
Jeżeli przyjdziesz przez mój portal, to zabiję cię od razu, czaisz to?
Okej. Dobra, dobra.
Wsadzę ci nóż w twarz.
Okej, to w takim razie ja też sobie zrobię taki portal i jeżeli prze... Ej, musimy mieć taki teren negocjacyjny, czyli ten między portalami proponuję.
No. No, ziemia neutralna.
No, neutralna ziemia, proszę bardzo. Ja tutaj, a ja zrobię sobie z kobla portal, gościu, pa, pa to.
Okej, okej. A ty masz generator kobla w końcu?
O, proszę bardzo. Yy, nie, nie mam.
Ha!
<laughs> Ale zaraz będę miał, bo mam tutaj, <laughs> bo tutaj jest netherowy ten, mm, biom.
<laughs> Ja, ja też nie.
Ej, żelazo znalazłem! Ej, kozacko!
Eee, eee,
Kozacko, pierwsze żelazo, mordeczki. Pierwsze żelazo, oh yeah.
eee. Nie, żaden masz generator ziemi.
Dobra, ej, jak tak dalej pójdzie, to ja będę mega wykokszony jeszcze w dzisiejszym filmie, stary, nie? Wiesz, o co biega.
Eee,
Więc uważaj tam sobie, wiesz, o co chodzi, bo ja mogę w każdej chwili nadejść.
eee.
Mogę w każdej chwili nadejść.
No to stary.
Ej, czyli mam rozumiem, że... Mam rozu... Ej, tam jest druga skrzynka. Mam rozumieć, że już nie ma pokoju, stary. Jeżeli wbijamy na swój teren, to normalnie tutaj...
No nie, no jest, nie jesteś mile widziany, stary, nie mam tutaj wstępu.
Bitka. Wow! dwadzieścia jeden żelaza znalazłem!
Co? W skrzynce?
Co jest <laughs> tak? Ej, mocno!
O P, O P jakieś.
Okej, to w takim razie, wiecie co, ja się już tutaj nie muszę martwić o jakieś wchodzenie na wyspy Karola, bo na ten moment ewidentnie jesteśmy koksami.
No niedobrze, coś, coś źle wychodzi.
Patrzcie to. Robię sobie tutaj, o, pyk.
Jest cheaterska ta mapa.
Cheaterska mapa, nie, po prostu dobrze trafiłem, dobra. I tutaj sobie zrobimy mieczyk. Patrzcie to! Ej, nie spodziewałem się, stary, że ta mapa będzie taka poryta, że tutaj tyle itemów sobie znajdziemy.
Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze.
Dobra, patrzcie to, mamy żelazny miecz, żelazny kilof, no i klatę.
Mm. No, ja mam diamenty, mordeczko.
Yeah, mordo. Masz diamenty?
Aha.
Jak to? Ej, jak pozyskałeś diamenty niby?
Diamenty, emeraldy.
Ale dobra, ale to do wykopania, nie masz ich w ekwipunku jeszcze.
No tak.
No właśnie, a ja już mogę diamenty kopać, <laughs> haha.
A dasz mi, da, dasz mi trzy żelaza?
O. Stary, nie mam. Chociaż czekaj. No mam, stary, ale to nie za darmo, Karol. Takie rzeczy... Ej, w ogóle przyszedłeś na mój teren, gościu, co ty sobie wyobrażasz? Halo, gościu. Co ma znaczyć? Co tutaj?
A gdzie, gdzie jest portal? Nie było przejścia granicznego.
Było, stary, z kobla.
Gdzie? To i pokaż.
Z kobla, no gościu, jest tutaj.
Gdzie?
No jest wejście przez portal. Teraz muszę cię zabić, bo wbiłeś do mnie na teren.
Czekaj, podejdź, pokaż mi to, no nie widziałem, no.
Ej, no stary, no widać to jak patrz, patrz, to jest przejście. Z kobla, gościu.
Gdzie, czekaj, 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 bo ja chcę zobaczyć, że tam, muszę tam podejść?
Gościu, co ty robisz? Ej, dobra, ja ci nie...
Stary, czemu mi bijesz?
Ej, no bo wbijasz na mój teren. Ej, stary, nie dam ci tych trzech żelaza, stary. Będziesz musiał se zdobyć.
Patrz, stary, na to. Marcin!
Co? Gdzie ty jesteś? Czekaj, o, no co? No co za typ i będzie wchodził teraz na mój teren cały czas.
Patrz, co zrobię, postawię kloca i się <laughs> ucieknę.
Co?
<laughs>
Co jest? Ej, co ty ewidentnie... Ja mam ko- mam tu oceloty!
Postawię ci kloca na środku wyspy.
Gościu, możesz się pochwalić ocelotami na swojej wyspie? No właśnie, nie możesz, bo nie masz. <laughs> Haha, a ja mam...
To na...
Ej, tu była owca! Gdzie jest ta owca? Ej, zabiłeś mi owcę? Ej, ty mi zabiłeś owcę?
Tak.
Dlaczego to zrobiłeś?
Tak.
Dobra, mamy dzionek, elegancko. Dopóki nie będziemy mieć łóżek, będziemy tak niestety kichać. Yy, ej, tam jest koń, a ja mam, słuchajcie, zbroję dla konia w ogóle. Tylko pierw by było trzeba ogarnąć sobie jedzonko, a jeszcze przed tym...
Boże. O tak, skrzyneczka.
Mm, kurczę. Ej, co ty tam robisz? Ej, gdzie ty...
Skrzyneczka.
Ej, bo on, patrzcie, on zwiedza świat w ogóle. Ej, dobra, my też musimy tak zacząć robić.
O,
Czy my mamy jakiś budulec?
tak, jakie piękne.
Mamy dużo... O, mamy dużo drewna, mordy.
Liski nawet mam, ojo.
I w ten sposób sobie, czekajcie, bo tu jest Andrzej Kaktus, ale nic tam poza tym nie ma. Mm, ja bym zszedł, ja bym poszedł po tą lawę, bo ta lawa jednak nam się przyda.
Andrzej Konrad.
Chociaż nie wiem, po co by nam ta lawa miała się przydać.
Ale ta mapa jest ostra, stary.
No mocna jest, kozacka jest w sumie, no. Naprawdę mocniutka, dobra. O, stary, zginąłeś, jaka szkoda.
Nie.
Ej, fajnie by było tutaj zrobić stary licznik śmierci, czy coś takiego. To by było spoko, to by było spoko.
No, też o tym myślałem. Ej, to widzowie w komentarzach możecie robić.
Tak, napiszcie, o właśnie, ej, liczcie. Yy, mojej śmierci i Karola, to przypnę wam wtedy serduszko.
Serduszkujemy. No.
Dokładnie, tak to wygląda. Dobra, mordeczki, przyszliśmy na jakąś inną wyspę, czy coś na niej jest?
Czekajcie, musimy sobie tutaj zrobić eleganckie schody. <gasps> Diamenty! Dobra, wykopuję diamenty. Mam jednego diaksa, stary, a ty czym się możesz pochwalić?
No stary, mam plan, powiem tak, mam plan.
Ha! Czym się możesz pochwalić, gościu? Masz plan, okej, masz plan. No to... To brzmi trochę groźnie, ale tylko trochę. Dobra, pójdziemy sobie, mordy, jeszcze na tą wyspę. Ej, czeka... O nie, ej, pa...
A!
Patrzcie, on do nas chciał przyjść! Co za typ! Ej, bardzo niefajnie, bardzo niefajnie!
<laughs>
Co to ma, co to w ogóle znaczy? Czemu mnie cały czas odwiedzasz tutaj?
Musisz, musisz mi dać żelaza trzy.
Chcesz mi przeszkodzić? Ej, nie muszę ci nic dawać, stary, to jest rywalizacja.
Musisz, bo cię be-, bo będę się napastować.
To jest rywalizacja, gościu. Wow, ej, patrzcie.
Czy chcesz, chcesz przegrać?
Wow!
Chcesz przegrać?
Spawner! Ojojoj! Ej, znalazłem portal do endu, stary!
Nie. Co jest grane?
Ojojoj!
Ciekawe jak end wygląda na tej mapie.
Ojojoj! Ej, czekaj, bo ja... Jojo, ej, nie mogę, nie mogę, ej!
Co ty robisz?
Silverfishy tu jest za dużo! Za dużo!
Aha! Aha!
Bardzo niedobrze!
Bardzo dobrze.
Ej, dobra, wylewamy wodę. To jest, to jest ten pomysł mój. Zna- o, dobra, uwaga, uwaga i...
Gdzie jest moje żelazo, Marcin? Potrzebuję żelaza.
I wydostałem się stąd! Udało się, dobra.
Jestem w potrzebie, Marcin.
Gdzie jest moje... Co?
W potrzebie jestem człowiekiem.
Stary, no jak chcesz, to możesz tu przyjść, to ci dam. O, kaktusy, chlebek, ale w sumie to ja nie wiem, czy mam ci dawać, ja muszę coś z tego mieć, nie ma nic za darmo, Karol, na tym świecie.
No stary, dam ci ziemniaki.
Ale, o, dobra, okej, okej.
Sześć, ja, pięć ziemniaków, pięć ziemniaków, mam sześć.
Czyli, ej, to pięć ziemniaków za trzy żelaza.
Tak.
No to brzmi, to brzmi w miarę, w miarę sensownie, zwłaszcza, że nie mam tego, co?
No to się zabije. No, to będziesz mógł zrobić farmę, stare ziemniaki, jak upieczesz.
O nie, <laughs> spadłem! Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze.
Ja specjalnie spadłem. No, dobra.
Okej, dobra, siema.
Daj mi, stary. Bo tutaj patrzę.
Raz, dwa, trzy. Masz.
A to jest takie nieprzekopane żelazo.
Tak, no nie mam innego, stary.
Za to ci mogę dać, stary, najwyżej takie ziemniaki.
Ej, gościu, dawaj!
No to nie jest fajne żelazo, to jest ruda żelaza.
Ej, gościu! Ej, no to oddawaj to w takim razie.
Nie, no ty mi oddawaj.
Nie, ej. Dobra, okej, masz wjazd, stary, na swoją wyspę, nie?
<laughs>
Zobaczmy, co tutaj Karol ma ciekawego. Okej, ma tutaj jakieś... O, masz, widzę, diamenty. O, ej, sam sobie wezmę te ziemniaki. Chociaż, ej, to nie są ziemniaki, to są ziemniaki. Gościu! Ała!
Nie!
A! A!
Nie!
A!
Nie!
Dobra! Dobra, ja tutaj patrzcie, zabieram mu wszystko.
Ej, Marcin, jesteś griferem!
No było zaczynać ze mną. O, <laughs> jeszcze se diamenty wykopię, pa!
No nie, nie, moja własność!
Trzy diamenty sobie wykopię. Dobra, okej.
Moja własność, spadaj!
<laughs> Możemy... <laughs> No spadam właśnie, ty też.
Dziad! Jaki dziad!
<laughs> Więc słuchajcie, no jak możecie zauważyć, no jesteśmy...
Ja może zobacz, nie żyję, M W K!
Co, ej, co jak co, stary, ale zarobiłem na tobie, dałem ci trzy żelaza, a dostałem za to dwa T.
Nie! Aaaa! <laughs> Tak!
Gościu, <laughs> co jest?
Tak!
Ej, co ty robisz? Ej, co jest?
Tak!
Ej, gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Ej, co <laughs> jest? Ty przejął mi wiochę. Znaczy nie wiochę, tylko ten.
Spadaj! Moje pole!
E, no, nie, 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 dawaj to, oddawaj!
Spadaj! Spadaj, motyką to lubi. Moje!
<laughs> Co za łeb ty! O, dobra! Odzyskaliśmy, słuchajcie, nasz teren, szybko!
Nie! Nie!
Dobra, cyk!
O nie!
Elegancko, elegancko.
Storm!
Co jest? Co się odwaliło, ty? <laughs> Co jest? Ej, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, mordy.
Uuu, moje!
Dobra.
Nie ma!
W powietrzu cię, człowieku, zaraz zabiję. Patrzcie to. O.
Pyk!
O! Dobra, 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 koniec.
Aaaa! Nie lubię tego!
Koniec, stary, nie ma takiego bicia.
Nie ma!
<laughs> Opuścił świat.
Nie ma!
Widzę, że się obraziłeś. Dobra, słuchajcie, to był pierwszy odcinek M W K versus Dealer.
Nie ma!
Jeżeli chcecie kolejny odcinek, trzy tysiące łapek dobijacie. No i wpadajcie na kanał Karola, bo tam będzie drugi odcinek, w którym, no nie wiem, co się wydarzy, ale będzie grubo, bo w dzisiejszym było grubo.
To wie, no Marcin oberwie.
Więc, no, sami słyszycie. No jest rywalizacja, zdrowa rywalizacja w Minecraft, więc ja byłem M W K, widzimy się już jutro w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie i elo!